W obliczu przyszłych zagrożeń potrzebujemy formacji, która będzie zdolna do działania na lądzie, morzu i w strefach przybrzeżnych. Piechota morska to nie tylko formacja wojskowa. To siła zdolna do szybkiego desantu, odbijania terenów portowych, zabezpieczania wybrzeża i prowadzenia operacji specjalnych na lądzie i wodzie. Obecnie Polska nie posiada silnej piechoty morskiej z prawdziwego zdarzenia. Nasz program polityczny zakłada gruntowną rozbudowę tej formacji, o charakterze ofensywnym i defensywnym. Piechota morska będzie rekrutowana spośród ochotników, patriotów, osób po przeszkoleniu wojskowym oraz oddanych obywateli, w tym marginalizowanych, którym trzeba dać drugą szansę. Będą to oddziały elitarne, w pełni przeszkolone i gotowe do działania w każdych warunkach. Planujemy utworzenie batalionów desantowych, jednostek inżynieryjnych, oddziałów zwiadowczych i wsparcia ogniowego, a także sekcji przeciwpancernych i przeciwlotniczych. Wszystko to w ramach nowoczesnej struktury, działającej w ścisłej koordynacji z marynarką wojenną. Wyposażenie. Broń sprawdzona, A K M, A K siedemdziesiąt cztery, granatniki R P G siedem, moździerze. Sprzęt wodny, kutry desantowe, małe jednostki patrolowe, pojazdy amfibijne. W planach również zakup uzbrojenia zewnętrznego i budowa własnego zaplecza produkcyjnego. To jest nie tylko projekt militarny. To akt odbudowy siły narodowej, siły gotowej walczyć o nasze porty, nasze wybrzeże, naszą niepodległość. Piechota morska stanie się dumą Rzeczypospolitej. Jej tarczą i mieczem, tam, gdzie kończy się ląd, a zaczyna morze. Niech wiedzą wszyscy, Polska będzie miała własnych marines. W dzisiejszych realiach geopolitycznych, gdy niebezpieczeństwa nie przychodzą już tylko z lądu, a każde wybrzeże może stać się linią frontu, Polska potrzebuje nowej siły. Potrzebuje tarczy i miecza na wodzie i lądzie. Tą siłą będzie piechota morska, nowoczesna, elastyczna, gotowa do działania. Nasza frakcja polityczna, świadoma nadchodzących wyzwań, ogłasza rozpoczęcie programu Morski Grot. Celem jest utworzenie w pełni profesjonalnych jednostek piechoty morskiej, zdolnych do desantu, ochrony portów, operacji w strefach przybrzeżnych i działań specjalnych.
Koniec z bezbronnością naszych nabrzeży. Koniec z opieraniem się wyłącznie na NATO. Potrzebujemy własnych ludzi, którzy wejdą na brzeg, zanim wróg się pojawi. Polskich żołnierzy wyszkolonych w duchu dyscypliny, odwagi i słowiańskiego hartu. Piechota morska będzie uzbrojona w nowoczesne karabiny automatyczne, broń przeciwpancerną, moździerze i systemy komunikacyjne. Każdy batalion będzie wspierany przez lekkie opancerzone transportery wodno-lądowe oraz drony zwiadowcze.
Piechota morska, nowa siła Polski. Działa z lądu i z morza. Nowoczesna broń, drony, transportery. Sprawna łączność. Silne wsparcie, ale to ludzie budują siłę. Szkolenie nad Bałtykiem. Mobilne centra. Gotowość w każdych warunkach. Wybrzeże to linia życia. Piechota morska, jej strażnik. Nowa siła. Nowa fala. Piechota morska.